Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto, a pewien człowiek imieniem Zacheusz, który był zwierzchnikiem celników i bardzo bogaty, chciał koniecznie zobaczyć Jezusa, któż to jest, ale sam nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć, tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zszedł więc i z pośpiechem przyjął go rozradowany. A wszyscy widząc to szemrali. Do grzesznika poszedł w gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogoś w czymś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama. Albowiem Syn Człowieczy przyszedł odszukać i zbawić to, co zginęło. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Z czym kojarzy ci się słowo misje? Nie wiem jak wam, ale podejrzewam, że będziemy mieli pewną wspólną intuicję. Nie? Jak słyszę misję i zamknę oczy, to mam taki obraz przed oczami. Jakiś ksiądz w raczej sutannie czy habicie gorszego stanu, otoczony wianuszkiem wiernych, zazwyczaj ciemniejszej karnacji, nawet nieraz zdecydowanie od niego. Nie? Tłum ludzi, który przychodzi bardzo często niekoniecznie po to, żeby ubogacać, rosnąć w wierze, ale może po to, żeby otrzyma jakieś jedzenie, jakieś korzyści. Nie? Organizacja tamtego życia, pomoc. To taka przestrzeń, która nam się wydaje totalnie różna od tej, którą tutaj zaczynamy przeżywać, nie? Misje parafialne.
Gdzie? Jak? Nie? Którędy? Tam, gdzie trzeba głosić po prostu, nie, tą wiarę od podstaw, nie? Że trzeba jej uczyć, że trzeba wyrywać tych ludzi z tych ich przekonań, z jakich ich dziwnych wierzeń. Z tego, co widzimy, że w ogóle nie ma zakorzenienia, gdzieś dalekie jest od prawdy. No gdzie misje tu w Krakowie? Nie? Przecież karnacją w ogóle się nie różnimy. Nie? Język mamy wspólny. Trochę mieszkałem w Krakowie, to wiem, jak się tu mówi. No. Co niby mamy tutaj otrzymać? Co się niby ma stać? To ostatnie słowo, nie? Misję, nie? No, może ten habit mam w trochę gorszym stanie niż księża, nie? Ale tak poza tym... Ale jak się tak przyjrzeć dogłębnie, ale jeżeli tak popatrzeć bardziej, to każdy z nas ma jakieś wykrzywienia w wierze. To każdy z nas ma jakieś takie swoje naleciałości. To gdzieś wypacza tą wiarę z różnych powodów. To nie każdy zawsze tutaj przychodzi z taką czystą intencją wiary. Ktoś przychodzi, bo go tak wychowali, a nie inaczej. Ktoś przychodzi, bo wie, że będzie sąsiadka jeszcze obgada, albo co tam, nie? Się będą pytać, kajżeś była. Ktoś inny przychodzi, bo akurat nie miał co robić, nie? Szedł na wybory, mówię, a to do kościoła wstąpię, nie? Już mszę zaliczę. Znaczy, popatrzcie, że w takim kontekście to my widzimy coraz więcej punktów wspólnych. Że nam trzeba tą wiarę oczyszczać. Że nam trzeba tego Pana Boga odkrywać, poznawać. Że mamy pewne wypatrzenia, każdy z nas. A że my cały czas potrzebujemy nawrócenia. Ktoś pewnie przyjdzie tutaj, nie, bo będą fajne przykłady. O, nie? Będą ciekawe świadectwa. Znani, zaproszeni goście. Nie? Ktoś inny przyjdzie, bo będzie szukał wzruszeń, jakiegoś poruszenia. Ktoś inny przyjdzie, bo będzie chciał, żeby mu się życie w końcu poukładało. Panie Boże, ja Tobie misję, a Ty mi tam ogarnij. Nie? A męża mi ogarnij. Nie? Albo sytuację finansową. Albo żeby wnusia, albo tam wnuczek w końcu sobie życie poukładał, bo to jest na zatracenie idzie. Nie? Znaczy, różne mogą być powody.
To popatrzcie, my naprawdę potrzebujemy misji. Dlatego zaczynamy tę misje parafialne. I paradoksalnie, chociaż różne mogą być motywy, to Pan Bóg potrafi działać. On przychodzi, On działa. Słyszeliście dzisiaj. Dzisiaj obchodzimy tutaj poświęcenie tego kościoła. Tą wielką radość. Ewangelia o Zacheuszu. Zacheusz wcale nie poszedł do Jezusa z czystych pobudek. Zacheusz wcale nie poszedł do Jezusa, mówił, o jakim ja jestem grzesznikiem, jak ja się muszę nawrócić. Zacheusz wcale nie poszedł dla niego z czystej intencji. Jezu, chcę Cię spotkać na drodze mojego życia, żebyś mnie teraz poprowadził. Nie. On miał bardzo, bardzo niskie pobudki. Nie? O, jakiś cud się zdarzył w Jerycho. Co to za człowiek? Fajnie byłoby go zobaczyć. I tyle. Niesamowite jest to wszystko, co się stało potem. Niesamowite jest to, że Jezus akurat jego widzi na drzewie. To mógł go zignorować. Przecież to jest najgorszy typ człowieka, jakiego mają w tamtych czasach. To jest największy koszmar. Nie? Zwierzchnik celników i bardzo bogaty. Ewangelista nawet za bardzo imienia jego nie podaje na początku. Nie? To jest takie powiedzenie bardzo delikatne. Kolaborant, zdrajca i złodziej. Tak patrzą na Zacheusza. Tak go widzą. Izrael jest wtedy najechany przez Rzymian. Rzymianie musieli mieć kogoś, zdrajców w tym narodzie, żeby móc tam normalnie organizować życie, administrację. Wymyślili już wtedy franczyzę. Już wtedy wymyślili, że słuchaj, to ty masz nam ściągnąć tyle a tyle podatku. A jak ściągniesz więcej, to będzie do ciebie. Znaczy, widzicie, jaki ten Zacheusz musiał być krwiopijca? Jak okrutny? Zdrajca swojego narodu. I wyciąga jeszcze od swoich braci. Się majątku dorobił na nich. Wiecie, jak oni go musieli tam nienawidzieć? Nie wiem, to jest taki przykład jak Rosjanin w Ukrainie, jak Arab w Izraelu, jak przedstawiciel jednej partii w drugiej. Nie?
Znaczy, wszystko, co on ma codziennie, to jest spojrzenie z nienawiścią, z pogardą, ze wstrętem. A jest jedno spojrzenie, które było w końcu do niego z miłością. Rzecz, która nam umyka. Jezus zwraca się do niego po imieniu. Wiecie, co znaczy Zacheusz? Czysty. Ostatni człowiek, o którym można powiedzieć, że jest czysty. Ostatni człowiek, o którym można powiedzieć, że jest dobry. Jezus w nim to widzi. I to, że to dostrzegł, zmieni teraz całe jego życie. Po pierwsze, dla nas to jest pytanie, jak patrzę na drugiego człowieka, jak chcę go podźwignąć z jego słabości, grzechu, z jego nędzy, to ja umiem dostrzec w nim to, co jeszcze jest dobre. Wskazać mu to, co w nim jest piękne, czy raczej będę się koncentrował na tym, co złe? Czy raczej będę mu wytykać tą całą jego ciemność? Jezus pokazuje, mówi, ale nigdzie tak nie dojdziemy. Nic tak nie zrobisz. Jezus, który pokazuje spojrzenie Boga, który widzi dobro, widzi dobro w tobie. Chociażbyś nie wiadomo, jak załamywał ręce nad sobą, nie? Że znowu trzeba iść do tego konfesjonału, nie? Znowu nie idzie. No ile można? I ile jeszcze, nie? A Jezus patrzy i widzi dobro w tobie. I chce, aby to dobro w tobie pracowało. I żeby rozbłysło jak najpiękniej. I po to też są misje. I to będziemy się też starali zobaczyć, przeżyć. Będziemy chcieli, aby to dobro z tą Bożą pomocą rozbłysło w nas najpiękniej.